Możemy? Mam wrażenie, że tak. Informuję, że komisja przedłoży Sejmowi propozycję przyjęcia wniosku z 7 listopada 2024 roku Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od 16 listopada 2015 roku do 20 listopada 2023 roku o wyrażenie przez Sejm zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry. Bardzo proszę o zgłaszanie kandydatur na sprawozdawcę komisji w tej sprawie. Bardzo proszę, pan przewodniczący Osmalak.
Chciałem zgłosić pana przewodniczącego Głogowskiego.
Czy pan przewodniczący wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę, panie przewodniczący.
Dziękuję. Czy są inne kandydatury? Nie widzę. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu, stwierdzę, że komisja wybrała pana przewodniczącego Głogowskiego na sprawozdawcę komisji. Nie widzę sprzeciwu. Stwierdzam, że komisja regulaminowa wybrała pana posła Tomasza Głogowskiego na sprawozdawcę komisji. Dziękuję bardzo. Na tym wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykam posiedzenie komisji.